Mieszkam w Łobzie, ale prawie cały czas jestem u córki w Warszawie, Wilanowie, ponieważ ona została w ubiegłym roku młodą wdową, ma dwoje dzieci, jej pomagam. Jest już lepiej, bardzo dziękujemy Opatrzności Bożej, że nad nami czuwa, że jest lepiej, że córka wychodzi z depresji i, i, i mój wnuk Szymon, który ma autyzm, y, chyba tata nad nim czuwa w niebie, bo, bo jest dużo lepiej i, i, i dobrze się uczy w tej szkole. I Jasiulek przeszedł wszystkie badania, jest zdrowy. Także bardzo dziękujemy Opatrzności Bożej. Yy, proszę też yy, Opatrzność Bożą, żeby to cierpienie, które ukry-, wykryto u mnie ostatnio chorobę, chcę ofiarować za duszę świętej pamięci mojego zięcia. Opatrzność, są tutaj wspaniali księża, którzy nam bardzo pomagają, szczególnie ksiądz Elia, który bardzo wspomaga moją córkę. Bóg zapłać.